Porozmawiajmy teraz o tym, jak twoja mama płakała bardzo, kiedy się dowiedziała, że jej córka chce zostać aktorką.
Ja przez 2/3 mojego liceum byłam przygotowywana, sama się przygotowywałam do tego, żeby studiować prawo, politologię bądź stosunki międzynarodowe. Zresztą na dwie z uczelni się dostałam, równocześnie zdając do szkoły teatralnej. Nie dostałam się, a w ogóle powiedziałam sobie, że zdaję tylko raz. Jeżeli mnie nie zechcą, to znaczy, że się nie znają i będę w innych dziedzinach się spełniała. No i okazało się, że rzeczywiście się nie dostałam. Byłam pierwszą podkreską. Przyjęli 19 osób, ja byłam ta 20, czyli to takie niesławne czwarte miejsce na olimpiadzie.
Mhm.
I razem z moim kolegą złożyliśmy podanie do dziekanatu i zostaliśmy przyjęci na pierwszy rok na tak zwane miejsca rektorskie. Odpowiedź, że dostałam się do Akademii Teatralnej, przyszła 11 września 96 roku. Więc zostało niewiele dni do rozpoczęcia roku akademickiego, bo 1 października się zaczyna. Zadzwoniłam do mojej mamy i mówię, mamo, wiesz, dostałam się. A, to wiem, przecież super, fajnie, bo myślała, że na inny kierunek. I ja powiedziałam, tak, ale ja się dostałam do Warszawy na Wydział Aktorski, przyjęli mnie z odwołania. Nastąpiła ogromna pauza i płacz. Tata wziął, ja mówię, powiedziałam, mamo, nie płacz. Tata wziął drugi telefon i powiedział, przestań ryczeć. Dziecko chce, dziecko marzy, dziecku trzeba pomóc. Najwyżej po pierwszym roku do nas wróci.
Jeszcze wszystko jest odwracalne.
Tak.
Pisała twoja mama w listach do ciebie.
Tak.
Czy zatrzymałaś sobie te listy?
Zatrzymałam. Dawno ich nie czytałam, ponieważ mojej mamy już niestety ze mną nie ma. I to jest taka pamiątka, która mi została, która jest bardzo osobista, bo moja mama pisała do mnie listy do Akademii Teatralnej i pisała mi raz w miesiącu list od początku mojego urodzenia, całą moją historię.
Co ty do mnie mówisz?
Tak.
To ty masz tony listów od mamy.
Tak. Tak. Tak.
Raz w miesiącu przez lat ile?
Tak. Pierwszy rok nie pisała, bo myślała, że wylecę. Ponieważ nie wyleciałam, z tęsknoty zaczęła pisać gdzieś w okolicach drugiego roku.
Niesamowite.
Zaczęła pisać, pierwszy list jest datowany na 1 maja, bo to jest dzień moich urodzin.
Ty urodziłaś się tak 1 maja. Mhm. Jezu, to wspaniałe. To musisz wrócić do tych listów, ale potem była przecież szczęśliwa.
Bardzo i bardzo dumna.
Ja...
I wróciły jej te wspomnienia z tego pierwszego występu w Gdyni w Teatrze Muzycznym. I była zawsze pierwsza, oklaskująca, dumna siedziała i mówiła, to jest moja córka.
Aha.
A po czym przychodziła do garderoby i mówiła, co było nie tak.
Mhm.